Indy Jones szykuje się do wyprawy. Pomóżmy jej wybrać strój. Ten wygląda nieźle. A co z kapeluszem?
Hmm.
Ten jest odpowiedni dla naszej poszukiwaczki. Strój jest gotowy. A co z butami? Te sandały są odkryte. Będzie w nich wygodnie i nie za gorąco. Czas na przygodę. Jej koleżanką jest legendarna Lara Croft. W szortach i koszulce wygodnie jest biegać po pustyni. Oto pas z pistoletami. Właśnie tego potrzebuje Lara. Oto twoje buty. Lara jest zdeterminowana. Skarb będzie nasz. Piramidy, wydmy piaskowe i jasne słońce. No, czy jesteśmy gotowe, żeby zobaczyć, co powiedzą nam starożytne duchy? Oczywiście, to miejsce potrzebuje takich jak my. Oto mapa z drogą. A znak pokazuje, gdzie znajdziemy skarb. Nie mogę się doczekać. Będziemy bogate. Rozdzielmy się, tak szybciej znajdziemy skarb. Na tym papierze są magiczne znaki. Ścieżka prowadzi prosto do skarbu. Mapa jest przekazywana od setek lat. Gotowe! Lara Croft ruszyła w swoją stronę. No to co jest na mapie? Tu gdzieś powinna być piramida.
Hmm.
Tu są tylko suche liście, kamienie i wyschnięta rzeka. O, tu jest. Wygląda jak piramida. Przytnij słomki i połącz je. Pomaluj, żeby wyglądały jak stary metal. Teraz lepiej widać. Teraz Indy widzi wszystko z daleka. Gdzie jest mój cel? Sfinks! Witaj, zdradź mi swoje tajemnice. Już do ciebie idę. Naparstki chcą nas oszukać. O, tu jest kulka. Pokryj naparstek gliną. Niech wygląda jak Anubis. A drugi naparstek jest podstawą. Pomaluj. Nadpalony zwój to starożytne zaklęcie. Lara Croft wpadła do pułapki w piramidzie. A, puść mnie! Chwila, to tylko pajęczyny. Nie powinnam się bać. Zobaczmy, co my tu mamy. Pod pajęczynami jest waza. O, ten artefakt jest w nietypowym miejscu. Ale jak to otworzyć? Puk, puk. Ze środka wypadł zwój. Ten, kto przeczyta pradawne zaklęcie, wezwie ducha Anubisa. O! Kto mnie wzywa?
Pozwól ludziom odkryć kulturę dawnego Egiptu. Ten, kto szuka skarbu z czystymi zamiarami, znajdzie to, czego szuka. Dziękuję. Anubis zniknął we mgle. Wypełnij plastikową zatyczkę klejem na gorąco. Dodaj zakrętkę i owiń skórzanym paskiem. Łatwo można zawiesić butelkę na ramieniu i iść na długą wyprawę. Na pustyni jest bardzo gorąco. Indy nie może wytrzymać palącego słońca. O, kręci mi się w głowie. Potrzebuję wody. Wody, potrzebuję wody. Zobaczyła we śnie Anubisa. Pomogę ci i dam ci wodę. Łyk przywrócił jej przytomność. Co tu się stało? Egipt to tajemnicze miejsce. Lara szła wąskim korytarzem w piramidzie, kiedy usłyszała dźwięk z wazy. Nagle wyskoczyła kobra. A, muszę uciekać! Lara biegnie tak szybko, jak potrafi. Każde drzwi mogą stać się portalem. Nałóż dużo kleju. Podkreśl teksturę. Wydrukowane hieroglify nadały drzwiom tajemniczy wygląd. Resztki złotej farby zachowały swój blask. Glina zamienia się w kobrę. Kobra ma oczy z rubinów i jest cała w drogich kamieniach. Tylko wybrani mogą wejść do portalu. Na jej drodze są drzwi. O, są zamknięte. Lara jest zła. Jak się wydostać? Tyle złota, a nie ma zwykłej klamki. Nagle usłyszała syczenie. Kobro, proszę, przepuść mnie. Drzwi otworzyły się i zamknęły za nią. Zrób kraty z pałeczek i drewnianych szpikulców. Pstryk i drewno ma kolor metalu. Łańcuchy trzymają ciężką kratę. Dawno tutaj nikt nie sprzątał. Indy nie uważała i poszła w złą stronę. Nie, muszę zawrócić. Ale krata zamknęła się tuż za nią. Droga jest zablokowana. To kolejna pułapka. Indy ma kłopoty.
Oh.
Plik kartek będzie idealny do zapisywania starożytnych zaklęć. Grzbiet jest pokryty złotym sznurkiem. A na okładce jest złota czaszka. Straszne! Diamenty nigdy nie straciły blasku.
Pokój jest cały w piasku. Trudno po nim chodzić. Jeden fałszywy krok. Ruchome piaski, pomocy! Ale przypadkiem uruchomiła ukryty mechanizm. Pojawiła się piramida. Na jej wierzchu leżała księga umarłych. Co za znalezisko! Mam szczęście! Zrób pochodnie. Pomaluj drewno, żeby wyglądało jak stary metal. A plastikowy płomień jest taki jasny. Rączka jest owinięta łańcuszkiem. Oświetl mi drogę! Indy idzie na wyczucie przez wąski korytarz. Pajęczyny jej przeszkadzają i owijają się na rękach. O, co to? Pochodnia, tak! Ale to tylko początek. Po zdjęciu jej ze ściany uruchomiła się kolejna pułapka. Ściany zaczęły się zbliżać. Indy biegnie tak szybko, jak umie. O, udało mi się. Od dawna nie czułam takiej adrenaliny. Muszę złapać oddech. Odrysuj sarkofag na arkuszu tektury. Bam! Proszę! Dodaj boczne ściany. Pomaluj na złoto. Złoty sznurek przykrywa boki. Nie zapomnij o przykryciu. Nikt nie powinien zakłócać snu faraona. Odrysuj szablon na styropianie. Starożytna maska z twarzy lalki ma ceremonialne nakrycie głowy, berło i łańcuch. Pomaluj sarkofag farbą akrylową. Wygląda zupełnie jak prawdziwy. Na bokach ma złoty sznurek. Drogie kamienie i połowy paciorków pokazują, że tu spoczywa król. Oto zaginiona mumia. Idź spać, nie strasz gości. Po przejściu przez labirynty Indy i Lara spotkały się w głównym pomieszczeniu grobowca. Udało się! Dotarłyśmy do krypty faraona. Mam nadzieję, że nie wierzysz w klątwy. Otwieramy! Dziewczyny nie mogą sobie poradzić. Czekaj, mamy księgę umarłych. Użyjmy zaklęcia. To nasza ostatnia nadzieja. To straszne. Sarkofag zaczął się trząść, a wieko otworzyło. Mumia ożyła. Oto klucz. Musimy go zdobyć. Dziewczyny zapomniały o strachu, zebrały się i zdobyły to, czego chciały. Tak, mamy to! Bardzo dziękujemy! Sklej ścianki szkatuły z tektury. Załóż wieczko. Pomaluj na złoto. Na bokach znajdują się hieroglify.
Drogie kamienie są błyszczące i tajemnicze. Zajrzyjmy do środka. Wow, ile tu skarbów! Przyjaciółki próbują otworzyć szkatułę. O, aż mi serce stanęło. Szkielet szczura postanowił nas wystraszyć. Widziałyśmy gorsze rzeczy. Przekręciły klucz i zobaczyły starożytne skarby. To najważniejsze znalezisko archeologiczne w historii. Przygoda zakończyła się pomyślnie. Ekspedycja Indiany i Lary była wielkim sukcesem. Po powrocie do domu dziewczyny oddały skarby do muzeum. Dziedzictwo faraonów trwa dalej.